Cześć! Idzie jesień, a wraz z nią wiele błędów, które powoli zaczynamy widzieć na naszych polskich ulicach. Ale ja mam dla Was lekarstwo na te wszystkie błędy. Dlatego, że już w przyszłym tygodniu będzie miała miejsce premiera jesiennej wersji podręcznika mężczyzny. Będzie to produkt całkowicie kompletny dla tych, którzy naprawdę chcą ubierać się dobrze. Prawdopodobnie widziałeś w jednym z moich poprzednich filmów to, jak dobre ubieranie się zmieniło moje życie. Pozwól, aby również wpłynęło pozytywnie na Twoje. Prowadząc serię Zmień się, bardzo często otrzymywałem od Was komentarze i wiadomości na temat tego, jak dobre ubieranie się poprawiło Wasze życie. Poprawiło to, jak się ubieracie, stosunki z innymi ludźmi, a także po prostu Wasze samopoczucie. I ten produkt zrobi to dużo, dużo bardziej, ponieważ będzie to naprawdę bardzo rozbudowana wersja serii Zmień się. Znajdziesz tam masę informacji, masę linków i masę stylizacji, które pomogą Ci przejść przez nadchodzącą porę roku naprawdę w bardzo dobrym stylu. Już od tygodni zbieram linki do wysokiej jakości ubrań po to, aby ten produkt to była prawdziwa petarda. Same konkrety. Krok po kroku pokażę Ci, jak rozwalić jesień pod względem ubioru. I najlepsze w tym wszystkim jest to, że ten e-book jest bardzo uniwersalny. Wykorzystasz go zarówno jeśli praktycznie nie masz ubrań w swojej szafie i nie wiesz, jak ich szukać, ale również jeśli tych ubrań masz za dużo i nie wiesz, co z czym połączyć, ponieważ pokażę Ci w nim, jak wykorzystać możliwości Twojej szafy i zbudować stylizacje, o których nawet byś nie pomyślał. W naszych polskich warunkach jesienna pogoda trwa praktycznie od września do kwietnia. Dlatego też przez ponad pół roku będziesz mógł wykorzystywać ten produkt w całości. Długo myślałem na temat tego, jaka cena będzie odpowiednia. Chcę, abyście wyglądali jak najlepiej, dlatego też ten e-book nie będzie dla Was kosztował więcej niż dobrej jakości t-shirt, ponieważ jego cena standardowo będzie wynosiła 139 zł. Ale specjalnie dla Was, dla naszej społeczności dobrze ubierających się mężczyzn, w okresie premierowym cena będzie wynosiła tylko 119 zł.
Cała moja wiedza przelana na papier, masa stylizacji, tygodnie wyszukiwania odpowiednich ubrań w internecie, tysiące stron i naprawdę godziny pracy. Po okresie premierowym cena wzrośnie, ponieważ chcę, abyście to wy, którzy jesteście obecnie ze mną, jak najbardziej mogli skorzystać z tego produktu. Dla tych, którzy będą mnie oglądali i dołączą do naszej społeczności dobrze ubierających się mężczyzn po okresie promocji, cena będzie wyższa. Po przeanalizowaniu Waszych wiadomości, wyników ankiety, a także dostępności rzeczy w sklepach postanowiłem, że e-book będzie miał premierę 26 września. Także warto czekać. Ale nie przedłużając już dalej, przejdźmy do głównej myśli tego odcinka, czyli największych błędów, które popełniamy podczas jesieni. A, jeszcze jedna sprawa. Na końcu tego filmu pokażę Ci spis treści e-booka, także oglądaj go do końca. Tak jak wspominałem w ostatnim filmie, jesień może być naprawdę świetną porą roku do tworzenia stylizacji, których to podczas jesieni możesz stworzyć praktycznie nieograniczoną ilość, dlatego że masz do wyboru dużo więcej rodzajów garderoby. I tak jak zmienia się pogoda na coraz chłodniejszą, tak i również my zmieniamy swój ubiór. Płynnie przechodzimy z noszenia wyłącznie t-shirtów, koszul czy też polówek do nakładania na siebie swetrów. A następnie, kiedy pogoda robi się jeszcze chłodniejsza, narzucamy na to kurtkę lub płaszcz. Dzięki temu mamy dużo więcej na sobie warstw, z których możemy budować stylizacje, które po prostu są świetne. Dużo większe możliwości niż z tych letnich. Ale z drugiej strony, ze względu na to, że tych warstw mamy na sobie więcej, mamy również więcej szans na to, żeby popełnić jakieś błędy. A oczywiście tych błędów nie chcielibyśmy popełniać. Dlatego też w tym filmie przedstawię Ci 5 najczęściej występujących błędów podczas jesieni, które widzimy na polskich ulicach. Jeśli któryś z nich jest Ci znajomy, to staraj się za wszelką cenę go unikać. Dzięki temu będziesz naprawdę dobrze wyglądał.
Pierwszym błędem będzie złe dopasowanie. Ma to ogromne znaczenie podczas jesieni. Tak naprawdę podczas żadnej innej pory roku nie ma to tak wielkiego znaczenia jak właśnie podczas jesieni. Przykładowo, załóżmy na siebie masywny sweter. Jeżeli na ten masywny sweter narzucimy jeszcze niedopasowaną kurtkę, to będzie to wyglądało źle. Dlatego, że tutaj w okolicy klatki piersiowej doda Ci to niepotrzebnej objętości. I zarówno jeżeli jesteś szczupły i jeżeli masz kilka dodatkowych kilogramów, nie będzie to dobrym pomysłem. Dlatego, że w tym pierwszym przypadku dodasz sobie tutaj masywnej objętości, a Twoje nogi będą wydawały się jeszcze szczuplejsze i wystąpi taki efekt bociana. Nie chcielibyśmy tego. Natomiast w tym drugim przypadku, czyli kiedy masz kilka dodatkowych kilogramów, budowanie tutaj dodatkowej objętości również jest złym pomysłem. Przecież jeśli jesteś duży, to nie chcesz wyglądać na jeszcze większego. Natomiast z drugiej strony, jeżeli zakładamy na siebie zbyt małe ubrania, to zarówno jeżeli jesteś duży i jeżeli jesteś szczupły, to również nie jest to dobry pomysł, ponieważ zawsze musisz brać pod uwagę to, że pod kurtkę będziesz musiał założyć jeszcze na przykład sweter. Dlatego jeśli jesteś w sklepie, przymierzasz jakąś odzież wierzchnią, powiedzmy płaszcz, czy też kurtkę i pasuje ona na ciebie praktycznie idealnie, to nie kupuj jej. Kup minimalnie większą, taką, żeby pod tą kurtkę czy płaszcz jeszcze zmieścił się sweter, grubszy golf czy jakaś bluza elegancka i żeby to dalej wyglądało dobrze, żebyś nie był ściśnięty i opięty. Możliwe, że wielu z Was słyszało o czymś takim jak rodzaje figur u kobiet. Figura klepsydry, gruszki i tak dalej. Ale czy wiecie, że coś takiego również istnieje w przypadku mężczyzn? Mamy wyodrębnione 5 różnych męskich typów sylwetki i przy każdym z nich musimy zwracać uwagę na inne rzeczy, aby wyglądać dobrze. To nie jest wcale tak, że wszystkie ubrania będą pasowały do Twojej figury. Kobiety uczą się, jak odpowiednio dobierać garderobę do swojego typu sylwetki. A my, panowie, dlaczego w tym temacie mielibyśmy zostawać w tyle? Przecież nie musimy być gorsi od kobiet. Dlatego też w e-booku poświęciłem cały rozdział na ten temat. Po kolei omówiłem krok po kroku każdy rodzaj męskiej sylwetki. Opisałem Ci, co musisz nosić, aby wyglądać dobrze i czego unikać, żeby nie pokazywać swoich niedoskonałości.
Dlatego też sprawdź e-book i naucz się tego, jak odpowiednio dobierać garderobę, aby pokazywała ona dodatkowo Twoje wszystkie atuty. Drugi błąd to zbyt długie spodnie. Wraz z końcem lata powoli przestajemy nosić spodnie odkrywające naszą kostkę. Możemy to robić jak najbardziej jeszcze na początku jesieni, zwłaszcza jeśli temperatury na zewnątrz tak naprawdę nas rozpieszczają. Ale idąc dalej w jesień, zacznie się robić coraz chłodniej. I wraz z tym chłodem musimy wydłużyć nasze spodnie, aby wyglądało to dobrze i odpowiednio do tego, co jest na zewnątrz. Ale bardzo często mężczyźni przesadzają w drugą stronę i te spodnie są zbyt długie. Ubierając wyższe buty, takie jak na przykład sztyblety, często nie do końca wiedzą, jak powinny one się układać i wygląda to dość śmiesznie. Zbyt długie spodnie optycznie skracają Twoją sylwetkę i powodują, że wyglądasz jak w za długich spodniach po starszym bracie. Odpowiednio dobrane spodnie powinny bardzo lekko opierać się na bucie, tak aby nie tworzyły harmonijki. Dzięki temu będzie to bardzo dobrze wyglądało. W przypadku noszenia penny loafersów spodnie dalej muszą być troszkę krótsze, tak jak latem, ale zakładamy do nich długą skarpetę, dzięki czemu będziemy wyglądać na ubranych odpowiednio do panującej na zewnątrz aury. Skoro już o butach mowa, to kolejnym błędem będą właśnie zaniedbane buty. Jesienna pogoda powoduje, że brudzą się one dużo szybciej. Opadające liście w połączeniu z deszczem tworzą mieszankę, przez którą już po krótkim spacerze nadają się one tylko i wyłącznie do czyszczenia. Zwłaszcza wczesną jesienią, kiedy możemy nosić jeszcze białe sneakersy. Do tego przyda się oczywiście film o czyszczeniu białych butów, który jest na moim kanale. Ale im dalej w jesień, tym mniej białych sneakersów, a więcej brązowych i czarnych skórzanych butów. I nawet jeśli ten brud jest na nich mniej widoczny, to nie oznacza wcale, że nie wpływa on negatywnie na ich zużycie. A co zawsze powtarzam? Buty to jest pierwsza rzecz, na którą zwracają uwagę kobiety. Dlatego też dbaj o nie, żeby po pierwsze służyły Ci naprawdę przez lata, a po drugie, żebyś nie wyszedł na faceta, który nie dba o siebie i nie dba o detale. Koniecznie daj znać w komentarzu, czy chcesz film na temat tego, jak dbać o swoje skórzane jesienne buty.
Kolejnym błędem, który jest bardzo często widoczny na polskich ulicach, powiedziałbym może, że jest najbardziej widocznym błędem na polskich ulicach, jest szaro i buro. 99% mężczyzn ubiera się tylko i wyłącznie w szare i czarne kolory. Jakby za przełącznikiem magicznej różdżki nagle jak tylko pojawia się jesień, to wszyscy wchodzimy w depresyjny nastrój i ubieramy się tylko i wyłącznie w czarne i szare ubrania. No po co? Mamy tyle różnych możliwości, żeby się wyróżnić, żeby pokazać, że ten sezon się zmienia i pokazać tą jesienną aurę. Po prostu mężczyźni nie potrafią budować stylizacji. Biorą pierwsze lepsze spodnie, do tego jakąś kurtkę, buty i po prostu tak wychodzą. Jeśli ty również masz ten problem i twoja garderoba w większości składa się z ciemnych, czarnych i szarych ubrań, które ubierasz na siebie jesienią i zimą, to mam dla ciebie rozwiązanie. Możliwością, aby wyróżnić się z tłumu, będzie odpowiednie dobieranie kolorów. Dzięki temu nie będziesz przeciętny, bo właśnie taki będziesz, jeśli będziesz ubierał się w depresyjne kolory. I dlatego przygotowałem dla Ciebie bardzo wiele gotowych stylizacji. Po prostu sprawdzasz mojego e-booka, wybierasz jedną z nich i ubierasz się. Prościej już się naprawdę nie da. A przygotowałem ich dla Ciebie tyle, że spokojnie wystarczy na każdy dzień jesieni. Z moim produktem w końcu będziesz wiedział, jakie rzeczy kupować i jak je łączyć. Zobacz różnicę i przekonaj się, jak można walczyć z jesienną depresją na ulicach. I kolejnym jesiennym błędem jest powszechna bluzoza, czyli trend na zakładanie bluzy do każdej możliwej okazji. Idziesz do pracy, zakładasz bluzę. Idziesz na randkę, bluza. Spotkanie rodzinne, bluza. Spacer, bluza. Jesteś w domu, bluza. Wiem, jest ona bardzo wygodna i tak naprawdę mógłbyś założyć ją w poniedziałek rano i zdjąć dopiero w niedzielę wieczorem, bo może nawet w niej śpisz. Ale jest tyle różnych możliwości innych typów garderoby, które możemy na siebie założyć jesienią, które są równie wygodne, ale dużo bardziej eleganckie i klasyczne niż ta bluza. A dalej wielu mężczyzn właśnie na nią się decyduje. I to nawet na te z kapturem i jakimiś nadrukami.
Wiem, że wielu z Was po prostu nie wie, jak znaleźć coś innego. Całkowicie Was rozumiem. Moje początki, kiedy zaczynałem moją drogę z dobrym ubieraniem się, były podobne. Nawet były dużo trudniejsze, ponieważ wtedy nie było praktycznie żadnych informacji na ten temat w internecie. Dlatego sam musiałem powoli dojść do tego, jakich elementów garderoby unikać. A nie było to łatwe, bo wchodząc do wielkiego sklepu w galerii widziałem, że bardzo dużą część zajmują właśnie bluzy. Więc myślałem, że to jest modne i właśnie tak trzeba się ubierać. Dużą część mojej szafy, jeżeli chodzi o okrycia wierzchnie, właśnie zajmowały bluzy. Ale nie tędy droga. Naprawdę mamy masę różnych kardiganów, swetrów, golfów i innego rodzaju garderoby, które świetnie sprawdzają się podczas nadchodzącej pory roku. Będzie Ci w nich zarówno ciepło i będziesz wyglądał naprawdę dobrze. Stworzyłem produkt, o którym tak naprawdę sam marzyłem kilka lat temu. E-book, który wprowadzi w Twoje życie zupełnie inny sposób patrzenia na ubieranie się, który znacznie ułatwi Ci cały proces, ponieważ zawarłem w nim naprawdę setki linków do sklepów, w których możesz kupić odpowiedniej jakości ubrania, najwyższą jakość za najlepszą cenę. Każda rzecz jest sprawdzona pod względem odpowiedniego składu, tak abyś był z niej całkowicie zadowolony. Są to tygodnie pracy, przeglądania internetu praktycznie całego, żeby dokopać się do tych perełek, z których naprawdę będziesz zadowolony. Także jeśli zobaczysz, jakie alternatywy dla Ciebie przygotowałem, to jestem wprost przekonany, że ilość bluz w Twojej szafie drastycznie się zmniejszy. I na koniec chciałbym jeszcze powiedzieć, że na karcie społeczności znajdziesz screen spisu treści właśnie podręcznika mężczyzny. Sprawdź i zobacz, że naprawdę on jest dopasowany do Ciebie i będziesz mógł wycisnąć z niego maksymalnie ile tylko można. Każdy rozdział jest przemyślany, jest przygotowany i jest naprawdę skompresowany tak, aby w jak najmniejszej ilości tekstu móc zmieścić jak najwięcej treści. Wszystko ma być przejrzyste, z przykładami, tak aby było czytelne i proste. To wszystko na dziś. Dzięki, że tu ze mną jesteś. Trzymaj się i do zobaczenia.